Się stanie z poziomem glukozy po zjedzeniu loda włoskiego duża porcja. Wow, jestem ogromnie zaskoczony wynikami. Wy jeszcze ich nie znacie, ale ja już tak. Zobaczcie do końca, wytrwajcie, bo będzie wielka niespodzianka. No to jest... To jest...
Mogę posmakować?
Czekaj. Możesz posmakować. Pomniejszonego o ilość, właśnie tą ilość. <laughs> Loda włoskiego pomniejszonego właśnie o tą ilość. Zobaczymy. No jest to lód z maszynerii, to jest zapewne mieszanka ze śmietaną, cukrem, proszkiem z żółtek, tak?
Pyszny.
To co, próbujemy?
Dwa.
Chcecie zobaczyć, co się dzieje z cukrem we krwi? No to dajemy.
Dawaj, posmakować.
Ja wiem, że lody można sobie zrobić samemu w domu, ale jesteście w mieście, jesteście na wakacjach, jesteście na wycieczce. No zobaczymy, czy masz... A, pamiętajcie, nie jestem na czczo, e, więc mam nadzieję, że wyniki nie będą tragiczne. Tak? Wow. Znam już wyniki, znam wyniki, co się dzieje na krzywej glukozowej, zobaczcie, nie ma wzrostów, jakbym nic nie jadł po lodzie, dużym, włoskim, słodkim jakby nie było, co się wydarzyło? No nie dało mi to spokoju, mówię, albo C G M mój tutaj nie działa prawidłowo, okej, zjadłem wcześniej dwa steki, nieduże steki z patelenki, mówię, może ten podkład spowodował, że ten poziom glukozy nie był tak intensywny, ale żeby nie było żadnych wzrostów. Pojechałem do właściciela, zapytałem go, chciałem ponownie sprawdzić. Oglądajcie do końca, dowiecie się całej historii. O, właśnie jestem w Radzyminie, w tej samej lodziarni, w której jadłem wcześniej loda, gdzie mi nic nie pobiło, jeśli chodzi o poziom cukru we krwi, ale zapytałem właściciela, o co kama. Myślałem, że korzysta z mieszanek, bo te mieszanki też różne mają skład, ale się okazuje, że robi sam, tak? Super. A jakich składników?
Mleko pełnotłuste, śmietanka trzydzieści sześć procent, cukier i baza do lodów włoskich.
Aha. Czy jest dużo tego cukru proporcjonalnie?
Na litr około dwieście gram
Na litr śmietany?
mleka.
Mleka. A te ile te śmietany?
To zależy, to zależy, jak jest, od temperatury głównie zależy.
Aha. Aha. Pan wspominał, że tutaj sporo dzieciaków jest, czyli jednak z mieszanek pan nie korzysta.
Nie,
A wcześniej pan korzystał?
sporadycznie, no wiadomo, smak był zupełnie inny niż tych lodów, które w tej chwili robię.
Zupełnie inna bajka jest. No tak. Szukajcie lodziarni, to tylko z lodami własnej roboty. No, ta ilość cukru, pomimo że jest dodawana i całkiem go jest sporo, to prawdziwa śmietana, trzydziestodwuprocentowa. Do tego jeszcze mleczko pełnotłuste. No to wszystko tak okraszone, gdzie ten lód mo, niech ma sto dwieście maksymalnie gramów, nie robi nam wielkiej szkody, jeśli chodzi o skok glukozy, bo oczywiście, no, to jest około trzydzieści gramów porcji cukru pewnie będzie, więc na diecie keto odpada, ale słuchajcie, wakacje, macie ochotę. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, dlatego też oglądajcie następne testy, bo tam zrobię test z dwoma gałkami gotowych lodów, ale od dobrego producenta i tego samego sprzedawcy. A jak już jesteście w pobliżu Radzymina koło Warszawy, no to na ulicy Słowackiego, tuż przy Żabce jest ta lodziarnia.
O Boże, jak miękko.
Macie ochotę, wpadajcie.
Idę sobie wezmę.
A, <laughs> Świetna sprawa, no nie mogę nic powiedzieć złego, bo właściciel daje radę, nie chce dzieciaków karmić byle czym, więc robi lody sam. Piątka ode mnie.
Zabierze mnie na lody, ona stawia.